Dzień dobry, ja nazywam się Majcherek Patrycja. Tematem mojej prezentacji są nowe media w kreowaniu wizerunku organizacji. I zaczniemy od tego, czym jest kreowanie wizerunku organizacji. Jest to planowanie strategii komunikacji, budowanie wartości brandu. Jest więc stworzeniem pozytywnego wizerunku w mediach za pomocą stworzenia odpowiednich skojarzeń. Rola wizerunku przedsiębiorstwa i marki współcześnie dynamicznie wzrasta. Przykłady nowych mediów. Media jako element procesu komunikacji marketingowej są różnorodne oraz posiadają wysokie tempo rozwoju. Dzisiaj media takie jak radio czy telewizja zaliczane są już do starych mediów. Określenie nowe media stosuje się do mediów takich jak techniki pozyskiwania, utrwalania, przetwarzania i transmisji informacji, danych, dźwięków i obrazów. W dzisiejszej erze cyfrowej nowe media zmieniają świat marketingu. Wraz z rozwojem nowych mediów społecznościowych, urządzeń mobilnych i innych technologii cyfrowych firmy znajdują innowacyjne sposoby docierania do potencjalnych klientów i budowania marki. Nowe media to narzędzie komunikacyjne wykorzystujące najnowsze technologie. Portale społecznościowe są jednym z najczęściej wykorzystywanych narzędzi dla firm dla kreowania swojego wizerunku. Przykładem jest Facebook, serwis społecznościowy dający możliwość promowania produktów i usług oraz obserwacji zachowań i preferencji odbiorców. Ważna jest tam ilość treści, która została udostępniona. Jedną z największych zalet portali społecznościowych jest możliwość dotarcia do konkretnej grupy odbiorców. Parę przykładów cech nowych mediów, m.in. reprezentacja numeryczna. Obieg nowych mediów może być opisany językiem formalnym oraz poddany obróbce algorytmicznej. Modularności. Obieg nowych mediów składa się z niezależnych części aż do poziomów niepodzielnych, atomów, czyli np. pikseli, a modularna budowa ułatwia usuwanie elementów lub ich zmianę. Automatyzacji. Nowe media pozwalają na automatyzację wielu czynności związanych z ich tworzeniem. Transkodowanie. Pozwala na zmianę mediów na dane komputerowe oraz zmianę z jednego formatu na inny. Multimedialność. Nowe media umożliwiają wykorzystanie wszystkich środków prezentacyjnych i reprezentacyjnych. Indywidualizacja. Dostosowanie komunikatu do potrzeb informacyjnych indywidualnego odbiorcy. Trwałość komunikatu. Długo można używać ten dany komunikat. Przenośność. Wielkość platform korzystania z treści cyfrowej.
Pozycja w Google. Wysoka pozycja w wyszukiwarce Google ma ogromne znaczenie dla firmy. Wyniki wyszukiwania znajdujące się na pierwszej stronie zdobywają najwięcej kliknięć. Pozycja w wyszukiwarce Google odnosi się do tego, gdzie strona jest widoczna dla danego zapytania, czyli frazy kluczowej. Gdy użytkownik wpisze słowo kluczowe. Im strona znajduje się bliżej góry wyników wyszukiwania, tym lepsza jest jej pozycja w Google. Strona ta określa rankingi pozycji wyszukiwania w procesie zwanym indeksowaniem. Indeksowanie to sposób, w jaki wyszukiwarki porządkują informacje w naszych witrynach. Gdy witryna zostanie zindeksowana, będzie w stanie udzielić szybkiej odpowiedzi w celu ustalenia, jakie słowo kluczowe lub tematy znajdują się na tych stronach, aby można było je odpowiednio uszeregować. Następnym sposobem jest monitoring pozycji w Google za pomocą Google Search Console. Jednym z pierwszych narzędzi jest Google Search Console, ponieważ został opracowany przez Google, aby pomóc webmasterom, używany do sprawdzenia, jaka jest nasza pozycja w Google. Google Search Console to usługa internetowa zaprojektowana, aby pomóc programistom i webmasterom sprawdzać stan indeksowania i optymalizować witryny pod kątem lepszej widoczności w internecie. Zapewnia funkcje raportowania, które mierzą ruch związany z wyszukiwaniem, wydajność witryny i bieżące rankingi wyszukiwania. Firmy chętnie korzystają z kampanii AdWords i pozycjonowania, czyli wpływają na pozycję swojej strony w wyszukiwarce po wpisaniu odpowiednich fraz przez zainteresowanych danym produktem czy też usługą użytkowników. I tutaj koszty są już wyższe niż koszty prowadzenia działań w social media, ale zwykle adekwatne do efektów. Od tego, jak dobierzemy frazy, będzie zależeć, czy wykorzystamy odpowiednio te działania. Bez dobrej oferty nie sprawimy, że klienci będą wracać. Game on Marketing to strategia marketingowa, która wykorzystuje gry wideo, gry sieciowe i inne interaktywne technologie do promowania produktów i usług. Wiele marek w Polsce wykorzystuje gry jako narzędzie promocji. Przykładem jest marka Żywiec Zdrój, która promowała się grą Żywioł Riders w 2012 roku. Gracz wcielał się w rolę motocyklisty, który na trasie zbierał butelki wody mineralnej. Natomiast Danone przygotował grę Danio, Szybcy i Głodni. Innym przykładem mobilnego advergamingu jest jedna z najlepiej ocenianych, gra Serce i Rozum Orange Polska, wykorzystał w niej postaci serca i rozumu. Gra pobrana była około 500 tysięcy razy i zebrała wiele pozytywnych opinii. Wśród odbiorców takiego typu gier znajdują się nie tylko małoletni. Ta grupa jest bardzo szeroka. Gry są wykorzystywane jako budowanie rozpoznawalności marki. Są łatwe do dotarcia dla szerokiego grona odbiorców. E-mail marketing wykorzystujący pocztę elektroniczną. Drogą mailową stosuje się newsletter, biuletyny, dzienniki elektroniczne. Stosuje się również ankietę w celach zbadania stopnia zadowolenia klienta.
Google Ads to kolejna możliwość reklam w internecie, składająca się na różne możliwości wykorzystujące przestrzeń w internecie. Opracowywane zostają grafiki oraz treść, która skierowana do odbiorców ma być atrakcyjna i przyciągnąć uwagę. Polega na wyświetlaniu treści reklamowych w wyszukiwarce Google. Wideo marketing. Ten rodzaj reklamy daje wysoki wzrost inwestycji w porównaniu do innych reklam. Wideo marketing z roku na rok zyskuje popularność. Według raportu Wyzop w 2019 roku niemal 90% firm korzystało z tego rodzaju marketingu. Z badania The State of Video Marketing wynika, że wideo pomaga zrozumieć produkt lub usługę. Marketerzy uważają, że wideo pomogło wydłużyć czas, jaki klienci poświęcają na stronach www. Wideo marketing pojawia się na YouTube, na Facebooku, Instagramie oraz na Twitterze. Istnieje również viral marketing. Jest to sposób rozprzestrzeniania się treści marketingowej przez kampanię, promocję marki, launch produktu w bardzo szybkim czasie za pomocą udostępniania jej przez społeczeństwo. TikTok to jeden z najpopularniejszych kanałów społecznościowych. Wiele marek używa go do ulepszenia swojej cyfrowej strategii marketingowej. Po lewej stronie widzimy reklamę BMW, która pojawiła się na TikToku. Następnym sposobem jest analiza sentymentu. Sentyment jest to wydźwięk emocjonalny wypowiedzi. Analiza sentymentu, znana jako opinion mining, to mechanizm analizy tekstów online, gdzie ocenie podlega ton emocjonalny. Pomaga ocenić podejście autora wypowiedzi do danego tematu. Technika pay per click to internetowy model reklamowy, który umożliwia marketerom umieszczenie reklam na wybranych platformach i płacenie tylko wtedy, gdy użytkownik kliknie na jedną z platform. W tego typu reklamach ilość wyświetleń nie ma znaczenia, ponieważ firma pobiera opłaty tylko wtedy, gdy użytkownik faktycznie kliknie ich baner lub link. Stąd nazwa płatność za kliknięcie. Media sharing platformy, na których użytkownicy mogą zamieszczać, wymieniać się oraz zapoznawać się z różnego rodzaju treściami multimedialnymi. Technologie Web 2.0 sprawiły, że możliwe jest publikowanie i udostępnianie treści multimediów w sieciach społecznościowych. Progres w projektowaniu interfejsu użytkownika umożliwił natychmiastowe publikowanie i udostępnianie zdjęć i filmów, muzyki czy też aplikacji. Najbardziej znane witryny do udostępniania fotografii to Photobucket, Picasa i Flickr. Wideokonferencje. Nic nie zastąpi spotkania twarzą w twarz, ale powstały nowoczesne usługi wideokonferencji i udostępniania slajdów. Firma GoToMarketing oferuje usługi wideokonferencyjne, które zapewniają czas na twarz z klientami, a aplikacje SlideShare, BrightShare ułatwiają udostępnianie prezentacji w interaktywnym formacie online. Zakładki społecznościowe i witryny typu wiki.
Witryny zakładek społecznościowych umożliwiają udostępnienie i przeglądanie witryn internetowych innym osobom. Najpopularniejsze to Digg, Delicious oraz StumbleUpon. Witryny te śledzą witryny, które obserwujemy i na tej podstawie sugerują, co może być dla nas interesujące. Pozwalają połączyć się z osobami o podobnych zainteresowaniach. Kolejnym sposobem jest buzz marketing, czyli marketing szeptany. Sposób, który wykorzystuje różne techniki, tak by klienci mówili o marce i generuje to pozytywne opinie. Ten sposób marketingu wykorzystuje proste sposoby, by dotrzeć do potencjalnych klientów. Wykorzystuje m.in. media społecznościowe, fora, blogi czy serwisy hobbystyczne. Marketing ten opiera się na autentycznych dyskusjach użytkowników. I teraz podam przykłady marek, które zmodyfikowały swój plan medialny w celu osiągnięcia sukcesu. Warner Bros. Kiedy Warner Bros. Przygotowując działania marketingowe do nadchodzącego filmu Piotruś Pan, postanowił uwzględnić elastyczność w planowaniu mediów i zwrócić się do analiz marketingowych opartych na dużych ilościach danych, aby odkryć nowe spojrzenie na trendy konsumenckie. Koncentrując się na zachowaniach, modelach zaangażowania i odbiorcach, Warner Bros. Przekształcił swój plan medialny, aby skupić się na wymiarze ludzkim, aktualizując swoją strategię w celu określenia właściwych kanałów i komunikatów w ramach działań reklamowych. Efektem był wzrost zwrotu z inwestycji o 26%, co wpłynęło na zaplanowanie dodatkowych kampanii w mediach. Kolejnym przykładem jest Dollar Shave Club. Kiedy Dollar Shave Club wkroczył w środowisko konsumentów, ich model biznesowy przyczynił się do zrewolucjonowania napływu produktów abonamentowych, które widzimy dzisiaj. Jednak to właśnie ich działania w zakresie planowania mediów i kampanii marketingowych przeniosły markę od trudnych początków na innowatora w branży. Kiedy Dollar Shave Club zaczął zyskiwać na atrakcyjności, zrozumieli, jak ważne jest kreatywne przekazywanie informacji. Znaleźli swój przekaz, że maszynki do golenia są kłopotliwe w zakupie, a ich usługi sprawiają, że jest to proste. Dollar Shave Club mądrze zmienił swoje planowanie mediów, aby skupić się na utrzymaniu klientów, wykorzystując nowe strategie medialne, aby skupić się na swoich zmienionych potrzeb. I dziękuję za uwagę.